Znajdujemy się w miejscu, które jest miejscem ostatniego dnia zdjęciowego planu serialu Minuta Ciszy. Tak naprawdę zostały nam do nakręcenia dwie sceny i jednocześnie są to dwie najtrudniejsze sceny. Też troszeczkę jest nam smutno, że to już jest koniec. Zdjęcia trwały prawie pół roku i wydarzyło się bardzo dużo niezwykłych rzeczy.
Bardzo dużo opowiadamy właśnie o śmierci i że to jest taki serial trochę o śmierci, czyli o życiu dla mnie. Znaczy to jest tak, że jak się mówi o śmierci, to się mówi o życiu tak naprawdę, prawda? Że dotykamy tutaj kwestii no, zasadniczych i ostatecznych.
No, wielu za życia nie ma takich wygód. Panie, to co, jakie zamówienie robimy?
Dużo ten serial może ludziom zrobić się w głowach. I to nie chodzi o efekciarstwo, efe-, efektowność, tylko pewien sposób postrzegania rzeczywistości międzyludzkiej. Na to liczę.